Siemanko, witaj ponownie na kanale Sabatowski. To wideo może wydawać się dla większości z Was starą informacją, ale wiele osób nadal nie wie o tym, że oglądaj to wideo dalej. Przesiadka na nową podstawkę LGA 1700 była nieunikniona i była to tylko kwestia czasu. Nowa generacja procesorów Alder Lake sprawiła, że chłodzenia, które używaliśmy w naszych starszych podstawkach Intela, nagle przestały działać, nagle przestały być kompatybilne. Zatem pytanie jest następujące. Czy muszę kupić nowe chłodzenie? Otóż nie. LGA 1700 dysponuje nowymi otworami montażowymi. Ich wymiary uległy zmianie. Do tej pory rozstaw LGA 1200 wynosił 75 na 75 mm. Teraz LGA 1700 dysponuje rozstawem 78 na 78 mm. Również wysokość procesora urosła o 0,8 mm. To automatycznie dyskwalifikuje nasze chłodziarki. Moi drodzy, w tym oto woreczku trzymam coś, co sprawi, że nasze kulery nadal będą działać. W tym oto woreczku strunowym trzymam darmowy adapter na LGA 1700 od firmy bequiet, ponieważ posiadam chłodzenie od tego producenta. W tym oto zestawie znajdziecie wszystkie niezbędne elementy razem z instrukcją, dzięki której złożycie wszystko bez najmniejszego problemu. Jeśli posiadasz chłodzenie takich producentów jak Arctic, Noctua czy bequiet, to możesz spać spokojnie. Ci producenci postanowili zaskoczyć swoich klientów, rozdając darmowe adaptery do swoich chłodzeń. Ale jak to zrobić? Jak uzyskać taki adapter? To jest prostsze niż myślisz. Po prostu skontaktuj się z danym producentem, z działem obsługi klienta. Dodatkowo do wiadomości dołącz dowód zakupu danego chłodzenia lub też jakąś inną formę dokumentu, która potwierdziłaby, że jesteś właścicielem owego coolera. Jeśli masz problem z uzyskaniem darmowego pakietu aktualizującego na podstawkę LGA 1700, to śmiało napisz do mnie, spróbuję jakoś pomóc. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego króciutkiego wideo. Mam nadzieję, że ta informacja Wam się przyda i po prostu na tym skorzystacie. Linki do stron producentów zamieszczę klasycznie w opisie tego filmu. Nie zapomnijcie o lajkowaniu tego filmu, jeśli Wam się podobał. Subskrybujcie również kanał, aby być na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, hej!